Witajcie telewidzowie, witamy z pięknej wyspy Koh Samui. Niestety deszczowej. Wczoraj padało, dzisiaj pada, także pogoda nam tutaj nie sprzyja, ale chcemy ją dobrze wykorzystać ten dzień.
Dokładnie.
I mamy w sumie dla Was dwie niespodzianki i dwie nowości w sumie na tym kanale. Marika gotowa?
Zestresowana troszeczkę, ale gotowa.
No to dobra, jedziemy. Najpierw jedziemy na śniadanie. Dzisiejsze śniadanie musi być szybkie i przede wszystkim lekkie. Dlatego tost siedem eleven.
I rozpadało nam się na dobre.
Pierwsza nowość, o której Wam wspomniałem w naszym kanale, to był dzisiejszy trening Mariki Jiu-Jitsu.
Jiu-jitsu.
Marika kiedyś to trenowała, więc trochę inną formę, ale, ale tak, dzisiaj dała radę. A drugą niespodzianką i nową nowością jest...
Jestem ja! <laughs> Trenowała jiu-jitsu ze mną w Tajlandii.
Tak.
Tak.
Kinga mieszka na Koh Samui i nas trochę oprowadzi tutaj po tym ośrodku i opowie trochę o swoim życiu na Koh Samui.
Tak, dosłownie o moim domu, bo to jest miejsce, w którym spędzam chyba najwięcej czasu na Koh Samui.
Także zapraszamy Was.
Idziemy.
Idziemy. To powiedz nam, co Cię skłoniło, żeby wyjechać z Polski? I czemu Tajlandia?
Mówiłam Ci, że moje <laughs> pierwsze plany to było Bali. Miałam wyjechać na Bali na dwa miesiące, nie dwa miesiące. Chciałam docelowo wyjechać na długo, ale wyjechałam koniec końców na dwa miesiące. Później przejechałam do Tajlandii, bo musiałam zrobić visa run. No już z tej Tajlandii nie wyjechałam nigdy. <laughs>
To tak jak nas, to Tajlandia cały czas tutaj ciągnie. Widzicie, nie jesteśmy jedynymi.
Kolejną strefą w tym klubie jest strefa Muay Thai. Możecie sobie zobaczyć. Aktualnie nie ma żadnych zajęć, są tylko prywatne.
A ty, Kinga, trenujesz tylko jiu-jitsu czy też Muay Thai?
Trenowałam Muay Thai chyba przez dwa miesiące, półtora miesiąca. No i jak spróbowałam jiu-jitsu, to jak trenuję sześć razy w tygodniu jiu-jitsu, to już nie mam czasu na Muay Thai. Nie no, zdecydowanie jiu-jitsu.
A czemu? Co ci się tak... Co jest innego? Bo ja tutaj widzę, no to jest bardziej takie kopanie gdzieś, nie wiem, obrona, ale co jest innego? Bo ja tak nie, nie mam pojęcia.
Ja Muay Thai traktowałam bardziej jako cardio, a w jiu-jitsu tam jest tyle ruchów, tyle rzeczy do nauki, że to mnie tak złapało, że no...
A Muay Thai nie jest taki bardziej siłowy? Do boksu, do uderzania?
Agresywne?
Właśnie agresywny?
Może być, no, agresywny, bardziej po twarzy, gdzieś tam też może być jakieś uderzenia, e, kopnięcia, a jiu-jitsu jest jednak takie spokojniejsze.
Spokojniejsze.
No. Teraz jesteśmy w części, gdzie w ogóle zaczynałam trenować jiu-jitsu, bo to jest taka mega mała mata i tamta strona została wybudowana niecały rok temu, a swoje pierwsze zajęcia miałam tutaj właśnie na tej stronie.
Idziemy teraz zobaczyć tą halę, gdzie Marika trenowała z Kingą. No jak widzicie, tutaj trzeba przechodzić na zewnątrz. No i dzisiaj jest deszczowy dzień, więc szybko uciekamy do środka.
Okej, to idę do Ciebie z kolejnym pytaniem, bo tam to było połowicznie odpowiedziane. W takim razie co spowodowało, że jednak wyjechałaś z tej Polski? Bo już wiemy, że byłaś trochę na Bali, później ten Phuket, ale dlaczego zdecydowałaś się jednak wyjechać? No i no tutaj zostać to już wiemy, tak? Ale dlaczego?
No ja w pewnym momencie w Polsce czułam się, że totalnie po prostu tam nie pasuję. Czułam się jak jakiś totalnie dziwny człowiek, którego nikt nie rozumie. I zastanawiałam się, dlaczego nie rozumiałam, dlaczego ludzie ciągle narzekają, dlaczego ludzie chcą czegoś, ale tego nie robią. I ogólnie jakby Szukałam jakiegoś inspirującego otoczenia, a nie mogłam tego odnaleźć w Polsce. No i dlatego postanowiłam wylecieć, bo ja wyleciałam sama, jakby bez nikogo. Na tej wyspie też zamieszkałam, nie znając totalnie nikogo.
Odważnie.
I jakby otworzyłam się na nowe możliwości, tak też trochę chciałam.
Wow, no dobra, no to ale jak było, bo ja sobie na przykład sama, no nie wiem, ciężko jest mi wyobrazić, że ja bym sama sobie teraz wyjechała nawet na Bali. No Tajlandia to co innego, bo Tajlandia to mój świat, to już wszyscy też wiedzą. Ale Bali, no nadal nie wiem, czy bym chciała tam sama mieszkać i co bym tam robiła, jakbym się odnalazła. Jak ty zaczęłaś może tak? Sama wsiadłaś do samolotu i właśnie i co, i co dalej?
Kurczę. Tak, no.
<laughs>
<laughs> Dokładnie tak. Kupiłam bilet w jedną stronę, no i zadecydowałam, że lecę. Jakby, no jeżeli nikt nie chce zrealizować z tobą jakiegoś planu, no to nie będziesz siedzieć w domu i płakać, że o, ja chcę, ale tego nie zrobię, no tylko po prostu kupiłam, zrobiłam, wyleciałam. Jakby nie myślałam o tym, co tam będzie. Zarezerwowałam sobie nocleg na pierwsze dwa tygodnie i wiedziałam, że przez dwa tygodnie będzie spokój, no a resztę załatwię, no jakoś...
Okej. <laughs> I jakoś to wyszło. No i a z czym się takim spotkałaś, co cię najbardziej zdziwiło? Albo miałaś jakiś problem właśnie przez to, że wyjechałaś i tak mówisz, o, o, jednak no nie jest tak kolorowo, jak e, myślałam, że będzie. Czy nie było takiej sytuacji? Zawsze było super, wszystko się udawało.
Nie, no totalnie i nadal jest tak, że czasami jest ciężko. Ludzie myślą, że jak się wyjedzie z Polski i żyjesz sobie w podróży, to masz idealne życie, bo masz słońce, palmy, ciepło i no jest cudownie. A wiadomo, że każdy ma jakieś tam wyzwania, każdy ma jakieś problemy nawet z życia codziennego. No i to wiadomo, to się zdarza, zdarzało i będzie zdarzać cały czas. Ale to nie jest coś takiego, że wiesz, jakby mnie to zaskoczyło. No jak żyjesz, jak się rozwijasz, no to jestem gotowa, że mogą być jakieś wyzwania.
Mhm. No a jak jest w takim razie, no skoro jesteś sama, miałaś jakieś wsparcie na przykład Polaków, bo jest tutaj wiele grup, czy w ogóle w Tajlandii, czy na Bali, tak, mamy, mamy tą dużą społeczność. Czy było tak, że szukałaś wsparcia albo właśnie kontaktu, może takiego codziennego, no bo czy jednak się odcięłaś od tego, mówisz, nie, okej, jadę nowi ludzie, Tajowie to jednak ten styl i z Polakami nie chcę mieć nic do, do, do czynienia.
Z samymi tajami. Nie, no jakby ja się nie zamykałam na ludzi, ale też jakby nie szukałam kontaktu. Nie miałam czegoś takiego, że gdzieś na siłę szukałam, czy jest jakiś Polak, czy coś takiego.
Aha.
Zazwyczaj wychodziło tak, że przypadkiem i tak ktoś do mnie napisał no, przez Instagram. Przez to, że jak trenowałam tutaj, no to oznaczałam klub, no to jak ktoś tutaj też trenuje, no to do mnie napisał i jakby to wychodziło samo naturalnie, ja nigdy nie szukałam.
Mhm. A ile jesteś tak naprawdę w tej Tajlandii?
Półtora roku.
Na Koh Samui?
Dziewięć dni na Phuket, no i, <laughs> i reszta tutaj.
I reszta już tutaj? Mhm.
I teraz byłam miesiąc jeszcze w Polsce, no ale jakby liczę to jako mieszkam tutaj, wyjechałam na chwilę.
Mhm. A jak wygląda twój normalny dzień w takim razie? No bo w Polsce, w sumie czym się zajmowałaś w Polsce?
Prowadziłam studio treningu personalnego i pracowałam w polskiej marce odzieżowej.
Okej. A, no to trochę inaczej. A tutaj nie wiem, znaczy co tutaj robisz w takim razie? Jak wygląda twój taki typowy dzień?
Nie ma czegoś takiego jak typowy dzień, bo każdy wygląda inaczej, ale zawsze trenuję dwa razy dziennie, czyli rano i po południu albo rano i wieczorem. No i w ciągu dnia pracuję, jakby to jest Normalny dzień, wydaje mi się, prowadzi normalny, powiedzmy, człowiek, z tym, że ja jestem tutaj, a nie w Polsce.
A czym się tak jakby tutaj zajmujesz? Jak to wygląda z wizą dla Ciebie i z załatwianiem formalności? Czy pracujesz akurat, masz taką pracę, że robisz to dla Tajów i możesz tą wizę mieć taką długą? Czy musisz jednak wyjechać? Czy to jest problematyczne?
Muszę wyjeżdżać. No, jak jestem na wizie turystycznej, to teraz już co dziewięćdziesiąt dni trzeba wyjechać z kraju, z Tajlandii. No i nie pracuję dla Tajów, więc nie mam takiej wizy. A to by było duże ułatwienie, no bo wtedy nie musisz się martwić o nic, po prostu jesteś tutaj i mieszkasz sobie, oni ci tam załatwiają tą wizę.
Okej. Z tego, co mówiłaś, jesteś też trenerem personalnym. Czy można z Tobą zrobić trening indywidualny też, w sensie online, czy jak to przebiega?
Tak, no ja prowadzę treningi i online, jakby są różne formy. Moją ulubioną jest na kamerce, czyli jeżeli komuś na przykład brakuje motywacji, żeby zacząć ćwiczyć, nie chce się samemu, no to często kobiety po prostu odpalają sobie komputer, mają mnie po drugiej stronie, no i ćwiczymy sobie razem. W sensie ja, im, ja je koordynuję i, i sprawdzam, czy dobrze ćwiczą. No ale na wyspie też jest taka możliwość. Jak, no jak ktoś już wie, że jestem trenerką, przyjeżdża na wyspę, chce zacząć trenować, no to pokażę wam w której części. <laughs>
Okej, no to przenieśmy się teraz w takim razie do tej części.
Byliśmy już w strefie Muay Thai, byliśmy w strefie Jiu-Jitsu i teraz mamy trzecią strefę, czyli basen, z którego też można sobie korzystać, przyjeżdżając tutaj do obiektu. No jesteśmy w kolejnej strefie mojej ulubionej, no dobra, nie wiem czy ulubionej, ulubiona jest Jiu-Jitsu. Ta jest, kurde, no dobra, są tak samo, bo tutaj wykonuję cały trening siłowy i cały trening pod Jiu-Jitsu. No i od tego tak naprawdę wszystko się zaczęło, bo ja byłam najpierw zakochana w siłowni, a dopiero później jakby poznałam jiu-jitsu, jiu-jitsu trenuję rok czasu. Ta strefa jest też jeszcze niedokończona, oni tutaj cały czas zmieniają, robią jakieś rzeczy nowe, no ale da się zrobić cały full trening i można też są zajęcia, jest crossfit i jest endurance i bardzo polecam. I z siłowni przyszliśmy sobie na strefę jogi, to jest mega fajny klimacik, bo ona jest wieczorem. Jesteśmy w takim drewnianym domku, a z tyłu są jeszcze za mną ice bathy, prysznice. I jak jest ice bath, to od razu jest prowadzone, są też tutaj zajęcia z oddechu, więc jakby to jest połączone. Najpierw uczymy się, jak panować nad swoim oddechem, jak poprawnie oddychać, a później wchodzimy do warunków, gdzie ciężko właśnie jest normalnie oddychać, czyli do ice batha, który jest tam.
Zmieniamy miejsce, celowaliśmy w plażę, ale przez to, że jest taka pogoda jaka jest, to jedziemy na taką górkę tam. Byliśmy ostatnio, widzieliście, jedziemy tam na kawę, porozmawiać sobie dalej.
Byliśmy na rooftopie, ale ta muzyka grała, więc nie dograliśmy e, dla ostatniej części w sumie naszego tutaj wywiadu. I chcieliśmy jeszcze zadać e, ze trzy pytania. I jedno z nich to jest, czego brakuje Ci z Polski, bo już mieszkasz tutaj jakiś czas i co, jakieś produkty, coś masz ulubionego, czego po prostu Ci tutaj brakuje?
Niczego? <laughs> Nie, naprawdę, jakby na wyspie nie ma rzeczy, której się nie da dostać.
Okej.
No nie ma. No nie ma takich rzeczy, których, które są w Polsce, a nie ma tutaj. Może pieczywo, pieczywo.
Właśnie, często nas... A, no właśnie, często nas pytacie, co brakuje, co brakuje i my mamy na przykład właśnie pieczywo, oduczyliśmy się w sumie jeść pieczywa właśnie podczas naszej podróży, więc nam jakoś tego w ogóle teraz nie brakuje, ale takie produkty na przykład, no nie wiem, z Polski, jakiś ulubiony szampon, kosmetyki, nie wiem, do jedzenia coś, jak to jest tutaj sklepowo, no bo Koh Samui jest dosyć dużą wyspą, tak?
Ale nie jem pieczywa.
I jakie jest zaopatrzenie na takie właśnie rzeczy i wiem, że ty gotujesz też sama, bo wszyscy znamy seven eleven, no i w sumie seven eleven jest takim najbardziej popularnym sklepem, ale tam nie znajdziemy takich produktów jak, nie wiem, masło, yy, mięso świeże, właśnie pieczywo.
Tak. No, to są w sumie trzy takie większe sklepy na wyspie. Jedno to jest Makro, czyli można tam kupić dosłownie wszystko. No to też jest trochę jak dla rodzin, tak samo jak w Polsce, że wiesz, że kupujesz w większych paczkach, ale też można kupić normalne produkty. Big C, też coś mi tu lata, <laughs> też, też wszystko sobie dosłownie kupisz, co potrzebujesz.
Mhm.
I jeszcze w Central Samui, w galerii handlowej jest sklep, gdzie też są produkty, których nie dostaniesz gdzieś tam w tych, tych sklepach tajskich, powiedzmy.
A.
Ale nie ma, nie ma produktu, którego, nie wiem, nie możesz sobie zamówić przez internet, czy rzeczywiście nie dostaniesz na wyspie. Wszystko jest.
Okej, widzicie, także nie ma co pakować tych rzeczy wszystkich z Polski, bo wszystko tutaj dostaniecie. <laughs>
No, <laughs> lepiej zabrać coś wyjeżdżając z Tajlandii do Polski niż na odwrót.
No tak. My też to powtarzamy, także widzicie, powtarza się osoba tutaj kolejna, także no bo co tutaj, no możesz przywieźć te swoje rzeczy, ale po co, skoro w Tajlandii na dobrą sprawę faktycznie naszym zdaniem też jest wszystko.
Tak? <laughs>
Powiedzmy, że ktoś ma dwa tygodnie urlopu i chce przyjechać do Tajlandii. No byłaś tutaj już tak ogrom czasu, w sensie w każdym miesiącu. Mm, czy masz jakiś miesiąc taki swój ulubiony, albo byś poleciła, że okej, dwa tygodnie to jest ten moment, ten czas najlepszy na przyjazd?
Od stycznia do końca września. Styczeń, koniec września, ta pogoda jest najlepsza. Jak ktoś nie lubi takich ogromnych upałów, to maj, czerwiec i lipiec też jeszcze. No kurczę, właśnie o to chodzi, że ta pogoda, bo jestem półtora roku, więc jakby kolejne pół roku nie powtarza się tak jeden do jeden do tego, co było wcześniej.
Mhm. Okej. Mhm.
Więc gdzieś tam oni mówią, że ta pogoda jest zawsze różna, no ale jak ktoś chce słońce i chce mieć pewne słońce, to od stycznia do końca września.
Maj, czerwiec, lipiec najcieplejsze miesiące, takie naprawdę gorące.
Gorące.
No.
I dużo słońca, czy tutaj jednak na Koh Samui słyszeliśmy, że sporo pada? To znaczy ostatnio nas ktoś pytał, że Koh Samui, no nie wiemy, bo tutaj dużo pada jednak i no to Koh Samui może jednak nie.
Mm, pada dużo październik, listopad, no i gdzieś połowa grudnia.
Okej, no czyli teraz jak jesteśmy, to może tak.
Ale to, ale to pada tak jak teraz.
<laughs> Tak.
Wiesz, popadało wcześniej mocniej, a teraz teoretycznie też pada, ale to w sumie nic nie pada.
No nie pada, więc no ale nie ma tego klimatu takiego, kto przyjeżdża tak słonecznego, że ktoś chce leżeć na plaży, idzie i po prostu będzie to tak, jak sobie wyobrażamy tą słoneczną Tajlandię.
<laughs> Taki słonecznego, no. Tak, no to nie. To pomijajcie październik, listopad i połowę grudnia. I wtedy jest też na wyspie najpuściej, jakby nie ma turystów.
Okej. Kolejne pytanie to jest jak na przykład z mieszkaniem, jak to wygląda ym, wynajem długoterminowe, no bo to też gdzieś nas zastanawia zawsze, gdzie możemy takie mieszkanie znaleźć. Ja, jak są podpisywane kontrakty, czy trzeba mieć kaucję na takie mieszkanie, czy trzeba jakieś warunki spełnić, żeby wynająć mieszkanie w Tajlandii.
No bardzo dużo osób szuka na Airbnb właśnie i na Bookingu, gdzieś tam są to spoko opcje, ale zawsze to jest e, dużo droższe. Najlepiej szukać sobie na Facebooku, na Marketplace'ie. No i tam często na przykład są ogłoszenia, które teoretycznie, mieszkając w Polsce, można byłoby uznać, ktoś chce cię oszukać, bo nie wiem, są dwa zdjęcia, czy coś w tym stylu, mało informacji.
No właśnie, no tak, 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 tak. Mhm.
A w Tajlandii to jest norma, że masz na przykład, nie wiem, dwa zdjęcia kuchni, sypialni, w sumie nie wiesz, co to masz na wynajem, więc musisz napisać, poprosić o więcej zdjęć.
Okej.
No jak ja mieszkam na wyspie, no to zawsze sobie podjadę i zobaczę mieszkanie, a jeżeli nie, no to prosiłam, jak teraz byłam w Polsce i prosiłam po prostu, żeby mi pani wysłała więcej filmów czy czegoś, żeby mieć jakieś potwierdzenie. No i umowę się podpisuje dopiero na miejscu, więc gdzieś tam trzeba zaufać na odległość, że przelewasz pieniądze, jakiś depozyt,
Aha, okej.
żeby wiesz, ta osoba też miała pewność, że ty przyjedziesz, ty będziesz tutaj mieszkać i że może dla ciebie zabukować.
Mhm.
No i czy są kontrakty? Są, podpisujesz i zazwyczaj no to jest taka krótka umowa po prostu, wiesz, że wpłacasz pieniądze, że coś tam, bla, bla, bla.
Mhm, mhm.
Jakby tam nie ma żadnych dziwnych zapisów jak w Polsce, że masz kilka <laughs> stron do czytania. I depozyt zazwyczaj jest jedna rata za mieszkanie, czyli tyle, ile płacisz za miesiąc i tyle musisz zapłacić zazwyczaj depozytu.
Mhm. Okej. To nie tak źle w sumie, tak normalnie w miarę.
No,
Mhm. Wydaje się proste, ale czy proste tak, żeby sobie to samemu ogarnąć? To tak jak...
no właśnie dużo,
Trzeba, trzeba znać angielski, przepraszam, że ci przerwę. No właśnie, do tego...
tak.
Okej. Mhm.
Ale też czy ten angielski jest aż tak potrzebny? Często osoba, która ci wynajmuje, to jest osoba, która jest z Tajlandii i e, mówi takim łamanym angielskim, tajskim angielskim.
Okej.
Więc e, zawsze da się dogadać.
Mhm. Masz takich Polaków na przykład, albo nie wiem, znajomych, którym pomagasz wynajmować mieszkania, albo szukasz właśnie, albo hotele, albo nie wiem, w którym miejscu na przykład mówisz, a tutaj jest fajnie, bo jest na przykład piękna plaża. Robisz coś takiego, czy, czy w ogóle to nie twoja działka?
No coraz więcej osób właśnie się mnie pyta, cześć Kinga, czy mogłabyś mi pomóc znaleźć nocleg, cześć Kinga, gdzie znaleźć najtańszy nocleg, cześć Kinga, chciałabym mieszkać w tej części wyspy, czy mi pomożesz? Więc tak jakby ja zaczęłam to robić, zaczęłam pomagać e, osobom, Mam też e, osobę, która sprzedaje willę na wyspie i też gdzieś tam już zaczęłam pomagać, że po prostu jeżeli ktoś do mnie pisze, że chciałby kupić, no to już też już tam są jakieś oferty, przysyłam jakiś, nie wiem, katalog, czy no kon- konkretną na przykład willę na sprzedaż, która jest na Koh Samui, więc no gdzieś to zaczynam robić.
Mhm.
Nie jest to jeszcze, że można gdzieś to znaleźć u mnie i można zobaczyć, że wchodząc na mój profil, nie wiem, na Instagramie, o, ona to robi.
Mhm.
Gdzieś to dopiero sobie zaczynam, bo widzę, że coraz więcej osób chce, bo mi jakby, no jestem na miejscu, więc yy,
No tak, wygodniej, łatwiej e, to wszystko stąd ogarnąć.
tak.
Wiemy, że jesteś trenerką personalną e, i tak jak wcześniej mówiłaś, organizujesz, robisz treningi online, ale także tu na miejscu. Jak można się z Tobą skontaktować? Czy w ogóle szukasz jakichś ludzi? Masz jeszcze jakieś miejsca, jak gdyby ktoś był zainteresowany?
No to jest tak, że jak ktoś przyjeżdża na wyspę i chce rzeczywiście trenować, szuka trenera, to gdzieś ja mam nawet to podpięte pod Instagram, więc da się mnie znaleźć, ale no najprościej jest po prostu napisać do mnie na Instagramie. Mm, no i prowadzę treningi personalne w miejscu, w którym nagrywaliśmy i mówiłam wam, że to jest moje ulubione miejsce.
Mhm.
E, więc tak, jest taka opcja. Najlepiej właśnie napisać sobie do mnie na Instagramie, wtedy wszystko powiem, co i jak. <laughs>
No. <laughs> Więc tak, jak coś, to zapraszamy do Kingi na profil. Podepniemy Wam tutaj link do Instagrama. Prowadzisz też YouTube'a, także jak chcecie, to możecie zobaczyć YouTube'a Kingi. I no, my dziękujemy za rozmowę, za Twój czas i do zobaczenia może jeszcze na macie.
O właśnie, bo Marika zaczęła dzisiaj ze mną jiu-jitsu, e, co było mega super, bo trenowałaś już wcześniej ile czasu?
Dwa lata, myślę, to takie było, wiecie, w podstawówce, to się nie liczy. <laughs>
No a ja jestem zakochana w jiu-jitsu, jakby startuję w zawodach, więc dla mnie to jest coś cudownego, że w ogóle ktoś po tak długim czasie wraca do jiu-jitsu ze względu gdzieś tam, że mam w tym, wiesz, swój wkład po prostu, więc bardzo się cieszę.
No. Także dzięki wielkie.
Dziewczyny wcześniej wspomniały o YouTubie Kingi, więc e, możemy pchnąć jej kanał troszeczkę do przodu. Chciałaby więcej nagrywać, chciałaby też zarabiać na tym kanale. Ma sześćset, sześćset subskrypcji, a potrzebne jest tysiąc, więc jak klikniecie subskrypcję, to będzie pewnie bardzo zadowolona i wdzięczna.
Dziękuję! Będzie więcej materiałów z Koh Samui wtedy.
Tak.
Ty będziesz bardziej zmotywowana do wstawiania jeszcze więcej materiałów.
Jak my wyjedziemy z Tajlandii, to będziecie mogli się przerzucić wtedy do Kingi i zobaczycie u niej całą Tajlandię.
Dokładnie tak.
Would you hold me if I told you we can just run away? So come, my darling, let me help you.
Jak widzicie, u nas deszczowy dzień i to się jeszcze nie skończyło. Mieliśmy nadzieję, że będziemy mogli dzisiaj trochę pozwiedzać, pojechać na jakiś wodospad, bo takie też były plany, ale nic z tego nie wyjdzie, więc jesteśmy na markecie. Chcieliśmy jeszcze raz podziękować Kindze, jeżeli oglądasz. Dzięki za ten wywiad. To był nasz pierwszy wywiad. Jesteśmy ciekawi, jak wyszło, więc możecie nam dać też znać.
Trochę się zasiedzieliśmy, zagadaliśmy i zrobiła nam się godzina szesnasta, a my jesteśmy od rana tylko na jednym toście i to na pół w dodatku. Także idziemy teraz Coś jeść.
Bo nam się już mięśnie spalają, a nie tłuszcz. <laughs> Dzisiaj jemy obiad u takiego starszego małżeństwa. Pani nam tutaj gotuje. No na moje oko to pani tak lekko ponad sześćdziesiąt lat ma. I ja biorę sobie taki chrupiący boczek w sosie curry, a Marika sobie bierze pad karpao. I do tego będziemy mieli jeszcze jajo. Są już nasze dania. Oczywiście Marika pad karpao z kurczakiem, pięknie usmażone jajko. Ja tutaj mam boczek, już trochę porozwalałem, taki chrupiący boczek. Widzicie, ta skórka tutaj, rewelacja. Mari, smacznego.
Smacznego.
Przez cały dzień za wiele dzisiaj nie zrobiliśmy i nie zobaczyliśmy, ale przestało padać, a dzisiaj jest w okolicy otwarty nocny market, więc tak.
Nowy, inny. Teraz na nim jeszcze nie byliśmy.
Dokładnie, jedziemy, zobaczymy, co oni tam mają. Od nas dosłownie pięć minut skuterem jesteśmy już na nocnym markecie Chaweng. I co ciekawe, jesteśmy tutaj od poniedziałku i on dopiero jest dzisiaj czwartek i dopiero jest dzisiaj otwarty, więc pewnie te pierwsze trzy dni nigdy tutaj nie jest otwarty, może być czwartek, piątek, sobota.
A teraz od razu przy wejściu zobaczcie, co my tutaj mamy.
Piękne grillowane żeberka. Tutaj proszę, zobaczcie, jakie szynki, to bardziej takie europejskie jedzenie. Pani, pani pewnie jakieś kanapki robi. Są też soki, owoce, pani tam już zawija poobierane owoce. Tutaj widzimy, jakieś soki można, szejki sobie zrobić. Są też ulubione przekąski Mariki, spring rollsy za dwadzieścia pięć. Pani też sprzedaje takie na świeżo. Tutaj mamy spore stoisko kurczaka K F C, tajskiego K F C. Zdecydowaliśmy się na jedzenie, bierzemy takiego kurczaka. Tutaj kolega nam go jeszcze przygrilluje, żeby był ciepły i do tego jeszcze zjemy. Tam, z tamtej strony zaraz wam pokażemy. I bierzemy sobie samosy. W Indiach ich sporo jedliśmy, także mamy nadzieję, że też będą dobre. Spróbujemy te dwie nasze rzeczy. Jestem ciekawy, jak smakuje ta samosa. Z ziemniakami i z warzywami. A ja mam kurczaka. Dobry kurczak, ale trochę suchy. Sos barbecue. Mm.
Ciekawa w środku. Cienkie ciasto. Nie czuć tego tłuszczu aż tak bardzo. Świeże warzywa. No i mamy mięso.
A czuć curry?
Czekaj, miało być wegetariańskie.
Ziemniaki miały być. Daj gryza.
Ale mięso jest w środku. Chyba jakaś pomyłka.
Nam nie szkodzi mięso. Hmm. Dobre, ale to nie to. Jadaliśmy dużo lepsze samosy. Widać, że Marice smakuje kurczak.
To?
Nic.
Dobry był. Przyszliśmy na nasz market po drugiej stronie ulicy na sushi, ale jednak stwierdziliśmy z racji, że o szesnastej jedliśmy obiad, to chyba jednak zupa lżejsza wyleci na kolację.
No to my się zbieramy z tego nocnego marketu i jedziemy po nową, najlepszą zupę w naszej okolicy.
Naprawdę najlepszą.
Jesteśmy już w naszej zupiarni. Tutaj zobaczcie, wywar cały czas się gotuje. Zaraz pani będzie szykować dla mnie wontony i makaron. Tak wygląda moja zupa za sześćdziesiąt batów, czyli siedem dwadzieścia w złotówkach. To są jeszcze dodatki, można sobie nakładać. Jest ich też więcej, ale dla mnie to wystarczy. No i oczywiście jakieś tutaj dodatki. Orzeszki, ja uwielbiam dodawać orzeszki jeszcze. A Marika zajada kiełki.
Standardowo za darmo woda, lód.
Tak.
Yy, I co jeszcze? Aha, i tam mamy stół właśnie z tymi dodatkami, które można sobie wziąć. Jest jakieś warzywo, nie znam jego nazwy, właśnie kiełki, yy, papryczki, chili i, i jeszcze, jakie, jeszcze jakieś warzywo.
Bazylia tajska.
Dziękujemy za oglądanie, to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak się podobało, to wiecie co robić. Dajcie lajka, dajcie komentarz.
A linki do Kingi social mediów znajdziecie u nas w opisie pod filmem.
Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, cześć!